Nowoczesne wnętrza, sprzęt najwyższej jakości i szansa na rozwój przyszłych logistyków. W Zespole Szkół Ponadpodstawowych w Grodkowie otwarto Branżowe Centrum Umiejętności.
Metamorfoza ogromna, także naprawdę duża inwestycja, bardzo dużo pieniędzy, ale mamy tak nowoczesny budynek, tak wspaniale wyposażony, że jest to naprawdę, myślę, najlepiej wyposażony obecnie obiekt, który będzie szkolił przyszłych logistyków na pewno w województwie, jak nie nawet w Polsce.
Utworzenie Branżowego Centrum Umiejętności to naprawdę duża szansa na rozwój tej szkoły, na przeciwdziałanie temu, co niestety jest dzisiejszym problemem we wszystkich szkołach, czyli coraz mniej tej młodzieży. Dlatego na pewno ważne wydarzenie właśnie dla funkcjonowania tej szkoły, ale również ważne z punktu widzenia tego, że udało się pozyskać ogromne środki na modernizację tych starych warsztatów, które przez lata straszyły. Dzisiaj mamy nowoczesną bazę szkoleniową.
To pierwsze tego typu miejsce w województwie opolskim. Celem projektu jest przygotowanie młodych ludzi, nauczycieli i przyszłych specjalistów do pracy w dynamicznie rozwijającej się branży logistycznej. Zdewastowany obiekt został gruntownie przebudowany. Dziś jest wizytówką szkoły i zachęca do przyswajania wiedzy.
Branżowe Centrum Umiejętności, które zostało zrealizowane dzięki wsparciu ze środków Krajowego Planu Odbudowy. Duża, bardzo duża inwestycja Starostwa Powiatowego w Brzegu, właśnie tu w Grodkowie, która podnosi standard tej placówki. Mam nadzieję, że sprawi, że uczniowie będą tutaj chętniej chcieli to miejsce wybierać jako miejsce, w którym będą się edukować. To jest ogromna szansa dla nas, dla miasta, dla powiatu brzeskiego i bardzo się cieszymy z tej inwestycji.
Są to ludzie, którzy bacznie śledzą rynek pracy, podporządkowują działania potrzebom doraźnym. No i myślę, że kierunki, które w branżowym centrum właśnie dzisiaj otwieranym zostały pokazane jako priorytetowe, nie są dziełem przypadku z całą pewnością.
Projekt warty jest 12 milionów złotych. Pieniądze na ten cel pozyskano z Krajowego Planu Odbudowy.